Baczność! Do hymnu!
Polska nie zginęła, tym my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, żadną odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Spocznij.
Wytężonej i ważnej dla nas wszystkich. W obliczu szybko zachodzących zmian i przemian, zarówno w kraju, jak i w oświacie. Szczególnie ciepłe słowa kieruję do pierwszoklasistów i uczniów oddziału przedszkolnego, do ich rodziców. Jest to niezwykle dla Was ważne wydarzenie. Rozpoczynacie swoją naukę w naszej szkole. Ci, którzy właśnie dziś przekroczyli po raz pierwszy próg naszej szkoły. Cieszę się, że jesteście z nami. Życzę Wam dużo sukcesów, radości i uśmiechu każdego dnia. Niech nasza szkoła będzie dla Was drugim domem, w którym spotkacie miłych kolegów, koleżanki oraz wspaniałych nauczycieli.
Tak bardzo ważną na drodze kształcenia, edukacji, wychowania. Inni po tym naprawdę pięknym lecie powracają, zresztą jak i wszystkie dzieci, uśmiechnięci, radośni do swojej szkoły. Szkoły, która cały czas się zmienia, która jest przygotowana do tego, ażeby kształcić was, ażeby przygotować was do kolejnych etapów edukacji i dorosłego życia. Rozpoczynacie praktycznie tą swoją wycieczkę, która zapewne zakończy się bardzo pomyślnie dla was, radośnie dla waszych rodziców, dla wszystkich biorących udział w tym szerokim procesie wychowania i edukacji, a związanym z przygotowaniem do dorosłego życia.
Pozwólcie, że w tym pięknym dniu złożę Wam życzenia tego, ażebyście wykorzystali swoją szansę, ażebyście osiągnęli swoje wszystkie e, marzenia, ażebyście podjęli bardzo wzniosłe wyzwania, które pozwolą Wam rzeczywiście z jednej strony być dumnym z Waszej szkoły, z wiedzy, z umiejętności.
dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście to bardzo ważny dzień dla wszystkich uczniów, pracowników pedagogicznych i administracji waszej szkoły. To jednak przede wszystkim czas dumy i radości dla uczniów klas pierwszych, którzy dzisiaj wstępują w mury tej szkoły, którzy rozpoczynają tak ważny, nowy etap w swoim życiu. Edukacja to trudne zdobywanie wiedzy, nabywanie umiejętności i stopniowe realizowanie marzeń. Czasami będziecie musieli przeżyć jakieś niepowodzenia. Jednakże, jeśli się czegoś bardzo pragnie, jest się wytrwałym i głęboko wierzy w osiągnięcie celu, to ten cel się osiąga.
Poczet sztandarowy, wyprowadzić sztandar szkoły. Marsz!